Gdzie śmigamy?
Siema. Kurde, jest moc.
Gdzie lecimy tym? Kurde, ale już jestem mokry.
No, ile? sześćdziesiąt?
pięćdziesiąt cztery jechałem. Może ty byś wyciągnął sześć dych.
Kurde. No, ale fajna taka. Ale on, amory to ma świetne.
Bo ja jestem blisko limitu wagi tej, tej hulajnogi.
A jak hamulec, naciśnij hamulec.
Po co? Pa, jak pali gumę. Kopciło się?
O, dobra, to jest fajne, bo jak naciśniesz hamulec, to paliwo.
Patrz.
No wiem, kolega palił gumę.
<laughs>
Kolega palił gumę. Na cztery? Włącz na cztery.
Na dwa jest.
Na dwa znaczy się. <laughs> Okej. To można palić.
Normalnie.
A, do, a co dopiero ta, co sto jedzie, to jak będzie palić.
No, tamta to musi gumę palić.
Trzy, cztery.
Cztery. <laughs> Poczekam na ciebie. Aż się bujniesz. Kurde, aż ci koło podnosi. Nie, no nie masz szans. Pełny gaz. <laughs> I to bez pedałowania, elegancko. Kurde, fajna ta hulajka. Pochylenie. Zobaczymy, ile pójdzie. Mówię, pięćdziesiąt cztery już było, teraz jest leciutko. No, mówiłem, pod górkę to trochę, trochę zwalnia. Ciekawy jestem, ile młody na niej wyciągnie. <laughs> Ja pierdzielę. Masakra, jak to idzie. Ile miałeś?
sześćdziesiąt.
Było sześćdziesiąt?
No pięćdziesiąt dziewięć.
Tak?
No nie, ale szła.
Szła ładnie.
No.
Kurde, tu jak przeszłeś, to elegancko. Dawaj, jedziemy w teren.
No.
Fajnie.
Kurde, i jej tylko mało gazu dodasz i od razu już jest.
No rwie jak nie wiem.
A tam co dopiero trzeba stuwa, to chłopie. Ale jak dodajesz gazu, to trochę trzeba...
<laughs> No jak ty, jak ty, jak ty dałeś gaz, to gumę paliła tak.
Tylko wiesz. No.
O kurde.
<laughs> O, ty.
To jest palenie gumy. <laughs>
A zakopuję się, tak. No i taką to można.
Tam zjedziemy jeszcze na dół.
O, tu może prędzej, bo tu będzie rozpęd. Ale tu wyjeździli wariaty na tych motorach. Teraz się rozpędzę lepiej. Patrz, wjechała.
<laughs>
Dawaj, teraz ty spróbuj.
Potem?
No. Nie, no pod tobą to na luzie wjeżdża.
Kurde. Ale nierówno trochę.
No. Wjechała.
<laughs> No kurde.
Ma to moc.
No.
Próbujesz?
No mogę. Ale zarzuca.
No. <laughs> Kurde. Podjazdy hulajnogą elektryczną.
Ała. Dalej nie wjeżdżam.
No dalej nie.
<laughs>
Próbuj teraz ty.
Zaraz zobaczymy.
<laughs> Było blisko, żebyś wyrżnął.
Nie, wjechać. Wjechał, wjechać wjechałbym. Tylko to mnie wytegowało.
Powtórka?
Można.
To dawaj.
Wjechane.
No. Można zaliczyć. Zobaczymy, gdzie dojedzie. Kurde, na luzie taki piach przejeżdżam. Dobra. Idź tam już do połowy.
No, dawaj. <laughs> Trzeba pomału.
Wbiło mi przód.
No mówię właśnie, że cię zeżrę.
No, czekaj, jeszcze raz. O kurde! Patrz.
Ale ona klei piach. Chodź jeszcze raz.
Co?
Ale ona klei piach. Z zrób tak.
No.
O kurde.
Elegancko, bez nóżki. <laughs> No, kontynuuj. O, ho, ho. Jeszcze raz.
<laughs> Spodobało się. Pięknie.
Dla pewności jeszcze raz.
<laughs> Widzowie, nie zaszkodzi jeszcze raz. <laughs> Za trzeci wyjdzie, lepiej. No i...
Teraz luks. O kur... <laughs> Chciałem tak samo zrobić, ale nie blisko krawężnika, tylko znaczy tego krawężnika i wypadłem. Powtórka.
Kurde, prawie.
Teraz było idealnie, nie?
No. A co to daje?
A nie wiem. No i co robisz?
<laughs> Kogo widać?
<laughs>
Ale ona się odbiera. Nie klikaj.
Jedziesz?
Mogę się
<laughs> Dobra, jadę.
Siema, to do jutra.
Siema. Do jutra.
Ciao. Cześć.
Cześć.